Hello, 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 witam w kolejnym odcinku. Dużo zmian, dużo się dzieje. Zapraszam na odcinek, lecimy z tematem. Zobaczcie, tu już nic nie ma, ani tam. 6910 wyjechało w końcu, wykręciło nawet fajną, fajną moc. Mamy tam jeden mały zagadnik albo zagadkę, mianowicie nie chce nam przejść kalibracji podnośnik. Prawdopodobnie trzeba zamówić starego typu czujnik, zobaczymy. Sam jestem ciekaw, na szczęście możemy go zwrócić. Za tym czekamy, no trzeba jeszcze tam poskręcać trochę osłon, potestować, dwa wycieki jeszcze są do poprawki, gdzieś tam ze skrzyni leci z płytki, plus przedni uszczelniacz, nie wiedzieć czemu, z silnika. Trwa śledztwo. No i maszyna byłaby do wydania. W międzyczasie, tego nie widać, ale pokażę Wam na dworze, wjechał 6420, ten sprzedany. Fajny ciągnik, tam robiliśmy tylko kość od TLS-a plus dokładaliśmy trzeci obwód instalacji pneumatycznej, czyli ten tak zwany jednoobwodowy. Ciągnik wyjechał do umycia, też go Wam szybko pokażę. No i też skończyliśmy 6930 premium uszczelkę pod głowicą, on stał tam. No, robi się MK, robi się MK. Tutaj wiadomo, czekamy, sprawa nabiera mocy prawnej. Natomiast tutaj mamy temat taki, że czekamy za wałem, za wałkiem rozrządu, za korbowodami. Tu są stare części. Pamiętacie, tutaj za ciekawie to nie było. Mamy do zrobienia tak naprawdę silnik. Częściowo wiem, że tam klient sobie regeneruje swoje jakieś tam rzeczy, w sensie w swoim zakresie. Chyba rozrusznik i alternator, z tego co kojarzę. Nie kazał też dotykać pompy wtryskowej, więc jej nie dotykamy na życzenie klienta. Ona faktycznie była niedawno wymieniana, widać to. Także tutaj temat jest prosty. Tutaj musimy jeszcze splanować kolektor, plus dać do wyczyszczenia intercooler, bo jest cały zalany olejem, dlatego że olejem po prostu rzucała turbosprężarka. Kilka rzeczy tam jeszcze jest do zrobienia w tym ciągniku, ale to jest tylko organoleptycznie, dlatego że pamiętacie, tam nie dało się zrobić przeglądu P50, bo nie odpalał silnik. Tymczasem 6210 SE naszego dobrego klienta. Otwieramy dół silnika po prostu z przezorności, z ostrożności, z doświadczenia. No i wiecie co? No generalnie nieciekawie to wygląda, nie wiedzieć czemu. Mamy taki to oto obraz. Słuchajcie, tu bokiem są przytarte panewki. Będziemy ustalać, co się zadziało, że tak jest. Niestety skazę nosi też wał korbowy. No i teraz będzie prawdopodobnie decyzja, że trzeba będzie ten silnik niestety wyciągnąć i zrobić to porządnie, bo tu już tych kosztów nie będzie dwa razy tyle, co wyszło, ale niestety no, warto to zrobić dobrze, tym bardziej, że ciągnik będzie miał no raczej dożywocie u klienta, tak jak już Wam mówiłem na ostatnim odcinku. Kilka rzeczy jeszcze jest też tu do zrobienia, szczególnie elektryki. Tulejki sworznie standardowo na tutaj na osi, połączenie delikatnie nam trzeba poprawić. No i tak by było, słuchajcie. Aha, i fotel. Fotel to będzie decyzja, zobaczymy, też jest w kiepskim stanie. A że był mechaniczny, z tego co widzę. Tak, oczywiście. Oj, coś tu nie możemy otworzyć. Trzeba by iść z drugiej strony, pewnie się zatrzasło. On jest tutaj do wymiany, ten zamek. No, fotel jest w stanie agonalnym. Także tutaj zobaczymy, może się uda namówić Szymona, żeby jednak założyć nowy pneumatyczny, chociaż prosty, ale pneumatyczny. To zawsze podniesie mega komfort, tym bardziej, że ten ciągnik tutaj dużo jeździ po poprzeczniakach, po polach, gdzieś tam rozwija deszczownię. Taka praca dosyć zmienna, więc taki komfort by się przydał. Poza tym to przy tym ciągniku no nie ma więcej się nic do zepsucia, no bo to jest ciągnik prosty. Prosty. A proste rozwiązania służą dłużej ponoć. 6M, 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 no tak. Nasza prowizoryczna instalacja niestety musi trwać. Jest takie powiedzenie, że prowizorki trwają wiecznie. Mariusz niestety się rehabilituje. No musimy za nim niestety poczekać. Mamy tutaj, słuchajcie, zamknięty dół silnika, zrobiona już od razu podporę, zakręconą pochwę. Zostanie tylko tutaj przód. No i co? Będziemy mogli sobie montować układ wtryskowy. Musimy jeszcze tu wyjąć zbiornik paliwa, złożyć fotel, wiadomo. No i trochę jeszcze tam do porobienia przy tyle ciągnika, mianowicie zwalamy sobie zwolnicę, sprawdzimy hamulce, tak dla świętego spokoju. Trochę tutaj przy podnośniku trzeba poogarniać. Widzicie, oświetlenie praktycznie jest gotowe, jest na krampie, tak to wygląda. Dosyć fajnie i budżetowo. Jeżeli ktoś by szukał czegoś budżetowego, a nie na przykład UTV, czy tam powiedzmy od konkurencji z Agraledu na przykład, to jest taka lampa, która na pewno spełni wasze oczekiwania. O, nawet LEDowe tutaj są. Maska jeszcze, ale maskę będziemy robić, słuchajcie, jeśli chodzi o oświetlenie, jak ją wymontujemy, bo wymieniamy tą górną część, ona tu jest delikatnie uszkodzona, widzicie. Pewnie gorsze jeżdżą, ale no decyzja tutaj klienta, że robimy to porządnie, z nowymi naklejkami, bo te też są takie już skruszałe i od mycia się po prostu urywają. No i czekamy za przednim tuzem. Przedni tuz powinien być u nas lada moment. W każdym momencie zrzucamy tą podstawę, wjeżdża przedni tuz i życie jest piękne. I będzie emeczka, że hej. Na pewno, naprawdę, powiem wam, nie wygląda ta MK na tyle, ile ma, naprawdę. Ja wam pokażę jeszcze 6420, bo on jednak stał półtora miesiąca na dworze, czekał sobie w kolejce na uszykowanie. Ktoś by powiedział, tylko tyle do zrobienia, tam był półtora dnia pracy, tak. Natomiast sprawa jest tego typu, że on pojedzie ten ciągnik na jednej lawecie z 6910, bo jedzie do sąsiedniej wioski. Dlatego po prostu było, dlatego sobie czekał, no bo stwierdziliśmy, wjedziemy nim, jak już będziemy mieli odpalonego 6910 i tak się też stało. No i co? Gotowy. Sobie założę czapeczkę, bo delikatnie dzisiaj dmucha, a ja się spociłem przed chwilą.
Byłem na placu, trochę się poruszać. 64 wygląda tak. Zresztą ja wam go też pokazywałem, jak przyjechał. Trochę okurzony, no bo jak stał, no to się zakurzył. Umyjemy go sobie ładnie. Musimy jechać jeszcze gdzieś przetestować sobie te hamulce, czy to wszystko poprawnie działa. Oczywiście złącze daliśmy wapko, żeby to było tak na porządnie. Kapusta jest tam pod spodem, pod zwolnicą, na oryginalnym uchwycie nawet się to udało zrobić. No i już, no. I tak by to było. Praktycznie nic więcej przy tym ciągniku na upartego robić nie trzeba, bo tak naprawdę on też gdzieś na bieżąco jakieś takie drobne naprawy porobione miał. Z grubszych miał robioną uszczelkę pod głowicą i to widać, że to jest porządnie zrobione. Niemcy to zrobili. Reszta rzeczy widać, że też zadbana, nie powybrakowywany. Nawet zobaczcie te błotniki tutaj. Tu kurczę się nie ma naprawdę do czego doczepić, to jest jak nowe, nie? Widać, że po prostu ten ciągnik nie ma przebiegu, no i co tu dalej dyskutować, nie? 6910 jest tutaj. O, nawet baniaczek do zgniecenia, pusty. Też nie magazynujemy tego, bo nie ma sensu. A później w Big Bagu, jak zbieramy je na odbiór, to one po prostu mniej nam zajmują miejsca. Ciągnik oczywiście odpalony. No mówię, jest do poskręcania jeszcze troszeczkę środek. Ten fotel nam jeszcze opada, też musimy to poprawić. Ale najważniejsze dla nas jest to, że silnik zagadał i wykręcił, słuchajcie, 18 koni więcej niż fabryka, czyli jakieś 100, niecałe 160 koni i to mnie, słuchajcie, cieszy. A byliśmy ustawieni na najgorsze, że będzie problem, bo była tutaj robiona pompa wtryskowa, ale już jednak nauka to jest nauka, nie? Człowiek z każdym przypadkiem jest mądrzejszy. Tutaj już było zachowawczo, zostawiamy starą głowicę, bo wygląda naprawdę nie najgorzej, nawet lepiej niż w poprzednim ciągniku, gdzie chodzi. I musiała zostać stara po kilku próbach. Tutaj w ogóle decyzja bezapelacyjna. Koszt pompy, naprawy śmieszny. Żeby kupić nową, trzeba byłoby dołożyć 3 razy tyle prawie. Fajnie to wyszło. No i mówię, teraz podokańczać to tutaj, poskręcać też dużo rzeczy trzeba poskręcać, bo wiadomo, to dziesiątka, to żeby tutaj coś zrobić przy silniku, to trzeba jednak całą tą ramę tutaj podemontować. Nawet z prawej strony widzę, że nie, też z prawej strony, ale będzie ciągnik chodził. Tak jak przypominam Wam, no jednak dużo tutaj jest serca włożone w tył ciągnika, bo cały układ napędowy zrobiony i wtryski z podmianą panewek korbowodowych. Ciągnik, aha, jeszcze musimy dołożyć, słuchajcie, amortyzator do przedniego tuza, nie? On też przyjedzie, z tym przednim tuzem do M-ki. To na jednej palecie kazałem włożyć, bo po prostu będzie taniej o transport, niepotrzebnie tam 40 euro, nie będą nas kasować za kartonik. A tak to 150 euro płacę za paletę z tuzem, wrzucili to gdzieś tam do środka ponoć i pasuje. O, cześć chłopaki, nagrywam właśnie.
Przyjechali po części chłopaki z Podrześni, klienci nasi chcieli sobie jakoś tam poradzić, tam chyba mieli problem, że pękło im to połączenie między silnikiem a skrzynią, tam się rozwalił widłak od luźnego krzyżaka, ale opanowali jakoś. I tu 69,30, uszczelka pod głowicą zrobiona, tak jak widzicie, wygląda to ładnie. Tutaj naprawdę nawet widzę, że nieruszane nawet tu pewne rzeczy są. Delikatnie. Nie, no nieruszane są, tylko tyle, co Tomek tam odkręcił rurki do wtrysków, więc więcej nie musiał ruszać. Też skalibrowaliśmy tu skrzynię, albo będziemy kalibrować, bo szarpała, ale na nowej modulacji już tym razem. To już tak w gratisie, tylko klient ewentualnie zapłaci za modulację, jeżeli trzeba będzie, czyli za zawór. My tak na to mówimy, modulacja. Wtrysków nie tykaliśmy, chociaż silnik nie najgorzej chodzi. Były te wtryski już tu robione ponoć, bo też niedawno wymieniane. Ładnie to myślę, że będzie chodzić. Już teraz mam nadzieję, że płynu gubić nie będzie. O, nie wiem, czy zauważyliście, zniknęła ta pryzma z piaskiem od tynkowania hali. W końcu się kiedyś wkurzyłem. Czasami jest tak, że człowiek się zbiera na coś, a wykonanie tego trwa, nie wiem, 40 minut to chyba trwało z pozgarnianiem szypą, a robiłem to właśnie tą R-ką Black, jak miałem łyżkę pożyczoną. No jest inaczej, bo jest przejazd normalny, a tak to no było ciężko, nie? Plac nam wygląda w tym momencie tak, coś tam dojechało, czeka sobie spokojnie. Tutaj też ciągnik taki na ogólny przegląd, tutaj jest ciągnik, on będzie na handel, to jakby ktoś był zainteresowany. Na razie przyjechał, musimy się nim zainteresować, ale jest fajny egzemplarz, bo jest na autopowerze skrzyni i ma przedni wałek, tak jak widzicie. I to jest wszystko w komplecie ze Sautera, także też fajne rozwiązanie, z częściami nie problem. W środku, w kabince ładnie, gdzieś tu takie jakby na coś najechał, ale oponki ładne, bo Micheliny. No, nie pracował akurat ten ciągnik z ładowaczem, tak jak MK na przykład, to no nie pracował, ale to też przebieg tam jest ponad 10 tysięcy, z tego co kojarzę, czy 11? Jakoś tak. No jest, na pewno jest ponad dycha, ale ładnie to wygląda. Jedynie będziemy musieli się przyjrzeć tutaj być może, że układowi wtryskowemu, zobaczymy, może trzeba STV-kę podmienić, ale z tyłu też fajnie, zobaczcie. I to zobaczcie, to są ciągniki z prawdziwymi przebiegami. Prawdziwy przebieg, czyli ponad 10 tysięcy godzin, żaden problem. A zobaczcie, jak to wygląda i teraz mi powiedzcie, jak to jest z tymi niektórymi ciągnikami, które się gdzieś tam klienci nam przysyłają fotografie czy ogłoszenia, ciągniki mają po 8 tysięcy, a wyglądają jakby, dobra, nie będę dalej się rozgadywał, bo jeszcze sobie zaszkodzę. Łącznik hydrauliczny jest, są 4 pary wyjść hydraulicznych, natomiast jedną sobie tutaj widzę <clears throat> zabrali do przedniego tuza, no ale można sobie ją tutaj odbudować, czyli włączyć się trójnikami i na zasadzie zaworu sobie to robić, także bez problemu, wolny spływ jest, ładny podnośnik widzę, ładne tutaj nawet stabilizatory, dwa są w automacie, Oczywiście miękka kabina, opona z tyłu jest 620. Tak, w miarę w całości traktor nie jakiś wybrakowany, to też jest bardzo ważne. Bez AdBlue jeszcze, to też jest ważne. Później jest mniej komplikacji. O, tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. Ma dwie lampy błyskowe, ale musimy jeszcze sobie go tam przejrzeć, ale gdyby ktoś tam był zainteresowany, śmiało piszcie, dzwońcie. I tak by to wyglądało. O, tam z daleka, słuchajcie, 7600. Ale to jest ciągnik, który już obsługujemy tam od kilku lat. Przyjechał tam na dwie, trzy rzeczy tak do porobienia. Ogólnie mam nadzieję, że nic tam, <laughs> nic wyjątkowego. 7.4 w lada dzień ją weźmiemy, przejrzymy sobie. 6610 to tam przyjechał na taki ogólny przegląd. No Black, no to czeka tutaj za decyzją. Być może się uda sprzedać. No i tam z tyłu jeszcze jest siódemka, RK, no i 6530 Premium też naszego klienta przyjechał na wtryski. No i tyle. Jak to wygląda? Ja się chowam. Jeśli chodzi o terminy, no to gdzieś tam koniec maja, początek czerwca, gdzieś tam piszemy teraz, no bo gdzieś tam miesiąc pewnie to, co tu mamy, to jeszcze sobie gdzieś tam podziałamy z tym, no bo chociażby tutaj trzeba silnik złożyć, a to jest tydzień, zanim to się wszystko postyka, odpali, pokończy, jak nic. Tam jak trzeba będzie wyciągnąć silnik, no to też się <laughs> zrobi ekstra robota. No przy MC też jest roboty, no jeden człowiek to musi robić tam jeszcze tydzień, co najmniej. No i a też nie wiadomo co z tym. Być może trzeba będzie to wypchnąć, postawić na koła i czekać, bo też nie wiadomo, no tam tu jest akurat tragedia jedna wielka się klientowi wydarzyła. No i tak to wygląda. Jeśli chodzi o rekrutację, to nadal ją prowadzimy. Natomiast teraz chcemy dostać na stanowisko kogoś, kto jednak już pracuje w branży i przyjdzie i ewentualnie będzie musiał się przestawić może z innej marki na inną, ale już będzie te pewne prace umiał wykonać, no bo nie, umówmy się, no pewne rzeczy w tych ciągnikach są takie same, to takiego człowieka nam trzeba. Oczywiście wiadomo, troszeczkę za inne pieniądze. Mam na myśli, że trochę większe niż <laughs> gdzieś tam od zera. A potem kolejnego chłopaka, którego będziemy szukać, to znowuż może być chłopak, który chętnie się tutaj douczy, wykształci. Oczywiście w zamian za to, że nie będzie miał wymagań finansowych najwyższych, bo to oczywiście jedno jakby, no jedno z drugim ma wiele wspólnego i ja tak też uważam, że tak to być musi. Dobra, kończę. Zapraszam na film Karola. Zrobiło nam się 17 minut. Coś tam Tomek wytnie pewnie. Czy pewnie się zrobi 16, <laughs> podejrzewam. A ja się odmeldowuję i nagram jeszcze kilka shortów dla Was. Cześć!